Halo, halo, witam wszystkich, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a to jest Black Mirror 2. Z jakiegoś powodu nie ma muzyki, ale chyba to przeżyjemy, co nie? I którędy tutaj się wyłazi?
Damn. Up there's the way out. <sighs> But there's no ladder here. I'm guessing that the room up there is the one behind the steel door. But I can't get at the grate.
Coś ty napisał? No, jak się tam przedostać, to my będziemy teraz kombinować. Bylebym nie nacisnął nigdzie poza ekran. Nie mogę wyjść? Stary wąż. Jakikolwiek item mogę tam użyć? Od razu uprzedzam, jestem super senny, gdyż dopiero co skończyliśmy robić przedostatni live, jak się okazało, z Fate Extra CCC. Konkretnie z Fate Grand Order eventu CCC. Bo okazało się, że jednak zrobienie ostatniego bossa jest na tyle kurwa ciężkie, że bez grindu na ułatwiacz się nie da. O to w sumie chodzi fabularnie, że no ostatni boss jest tak potężny. O, rękawiczki. Ostatni boss jest tak potężny, że nie da się ich, że nie da się go załatwić bez ułatwiaczy, które są nam fabularnie zrzucone.
There's a pair of gloves and a wrench. I'll take them both with me.
Tyle, że no trzeba grindować questy poboczne, a w tym momencie, żeby je grindować, to troszeczkę ciężko. Ej, o, skrzynka. Coś tu na pewno jeszcze jest, czego nie dotknąłem.
The crate looks pretty rickety. Won't be long before it falls apart. Can't see nothing of interest.
Dobra. I no w trakcie jak ja będę sobie robił te questy poboczne, to wydaje mi się, że my sobie pogramy w personę, co nie? Nie widzę lepszego, nie, nic lepszego do roboty. Kran? Coś mi się wydaje, że wlejemy tam na dół wodę.
That wouldn't get me anywhere. The hose would only just reach beyond the cell. What am I gonna achieve with that?
A tu jest drugi wąż.
A fire hose with metal connectors at both ends.
Not exactly light. The metal connectors at both ends are heavy enough on their own.
Połączmy.
I've joined the two short hoses into a long one.
No. I mamy długi wąż. Połącz.
The connector fits. The hose is connected to the water outlet.
I musimy go jeszcze zanieść na drugą stronę. Mimo że technicznie rzecz biorąc leży tutaj. Rzuć go tam.
It is just long enough.
No. To chyba już idziemy odkręcać, chyba że o czymś zapomniałem. Zapiszmy może, no już na tym 19, bo to już 19 odcinek. Odkręcaj wodę.
There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first, otherwise flooding the place is going to be dangerous. There's still some live electrical wires in the pipe.
Co?
I'll have to change that first. The door is open and there's nothing else I can do here. The door, there's nothing else I can...
Okej. Tylko... Jeszcze raz, co mówi?
There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first, otherwise flooding the place is going to be dangerous.
Czyli wypadałoby użyć tej taśmy izolacyjnej, co nie? Tylko gdzie? Bo nie do końca rozumiem, o czym mówi. O, rękawice. Połączyć z taśmą izolacyjną?
I'll wrap the gloves with insulating tape.
Chyba że chodzi o ten kran. Ale raczej nie.
I've searched.
Nie. Nie w ten sposób. Na czym ja tego mam użyć? Ej, tu gdzieś coś powinno być. O, śrubokręt.
There are only nuts here, no screw.
No cóż. Przełącznik światła. Okej, wyłączyłem światło.
I wonder why this... There's still... I'll have to change...
Jeszcze raz, co on mówi?
There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first, otherwise flooding the place is gonna...
W jakiej rurze jakich przewodów pod napięciem?
I'll put the light on first.
Tu gdzieś są te przewody pod napięciem, czy co? Na dole kompletnie nic nie ma. Mhm, kompletnie. A chwila. Chyba że to tutaj. Aha. Dobra.
It'd be best to bend the electric wires out of the pipe and into the tank room. Oh, get out of here. <sighs> All right, that's that.
Okej. Dobra, kable wywalone. Chociaż wolałbym je po prostu zakleić taśmą izolacyjną. To byłoby o wiele bezpieczniejsze. Ale spoko. Dobra, odkręcaj ten kran. O te kable chodziło.
All right then, let's flood the pipe.
Później.
That should be enough.
A tymczasem my w dół. I do środka. Śrub... Ten.
It's working. Keep going, keep going.
Wiecie, gdzie jesteśmy, co nie?
Just one more. Oh, that's it. <sighs> Just in time.
A jesteśmy w strasznego vibe'a z Penumbry pierwszej. No tylko pierwszej, nie ma innej Penumbry. <clears throat> Kojarzycie w ogóle Penumbrę? Horror produkcji Fractured Games, czyli ludzi od Somy oraz Amnezji. Amnezja jest chyba ich najbardziej znanym tworem. No otóż ja najbardziej z ich dorobku lubię chyba Penumbrę.
An old wagon, like what used to be used in mines. It appears to have been built to transport heavy loads. It looks very solid and heavy. Huh. One of the wheels is missing. Perhaps that's why it was out of service. Huh. A pile of stones. Most of the stones must weigh at least 60 or 80 pounds. They look really heavy. They look really
Okej, tylko my chcemy się stąd wydostać, otwierać. Bo strzelam, że ta brama tutaj to jest ta, którą weszliśmy.
brilliant. I almost kill myself getting through the first door, and the next one's waiting a few feet on.
One chyba tak nie działają.
And you wouldn't expect anything else. It ain't doing the slightest thing.
Coś tu jeszcze widać? Rozpadlina.
This room looks less like a bunker than the other one. More a combination of a bunker and a mine. Perhaps the builder of this bunker used a remote part of an old mine? The rock face gives extra protection, and less earth would have to be moved. There's a crevice, a crack in the stone, about half a yard high. I can't really make out much, but the crevice seems to go up diagonally.
Jak ten tłumacz to zrobił? Jak można pół jarda na pół metra przetłumaczyć? To nie jest do końca to samo. Pewnie więcej, to jest spora różnica. Dobra, jest to jakieś kółko, którego moglibyśmy użyć do głównej komnaty.
The bunker room's on the other side. Maybe the door can be opened from this side? The bunker room's on the...
Tu jest przycisk. Do głównej komnaty.
I bet it opens the door to the main room.
Cały czas jest zasilanie. Dobry bunkier. Mamy sprężarkę, mamy... Wydaje mi się, że zabrałem wszystkie śmieci, które by mi się tutaj przydały. Ale dobrze, że zrobili w razie co taką możliwość powrotu. I zabawna rzecz, że zrobili tak, że połączyli jednocześnie tą taśmę klejącą i klucz. Że to był jako jeden przedmiot, żebyśmy nie mieli możliwości dostania się tam, wiecie, bycia w tej pod tą kratą bez klucza. To fajne nawet.
I can't move the wagon as long as... I can't move the wagon.
Mam nadzieję, że tutaj nas nie napadną wilki. W pierwszej części napadły. Po wyjściu z kopalni. Co jest mi potrzebne?
I almost drowned just now, and I want that to stay as an almost. The crevice has been covered by a grate. That might suggest, but the bars of the grate are very thick and secured in concrete. It's gonna take a lot of force to bend it or rip it from the stone.
Mam pomysł. Mamy wagon, kamienie i no, tą bramę. Dałoby się ją przywiązać do wagonu, wrzucić do wagonu kamienie i zrzucić w przepaść.
Albo zrobić coś innego. Tylko nic nie chce tam zadziałać.
The crevice, the bars, the crevice, the bars.
Kamienie.
They look really... I can't move the wagon. I can't move the...
Gdzie jest takie kółko? Ono tu gdzieś powinno leżeć. Chyba że nagle się pojawiło w poprzedniej komnacie.
That was the last stick of dynamite. I don't need any more cable at the moment.
Tylko akurat tego już nie szukam.
The flame's gone out already? <sighs> How was I supposed to heat my food over the next few days? The flame's gone out.
No tak jakby mi brakuje możliwości robienia czegoś.
The compressor's flywheel is about the size of the wagon's wheels, and it's fastened with 4 nuts.
A! Okej. No.
Got it.
No to taka część zamienna może nam się przydać.
It would really be a coincidence if that fits, but I guess I need some luck sometimes too. It could really fit. It's a little smaller than the other wheels, but it's just as solid.
Dobra, wsadzaj kamienie do środka.
They look... Let's see. It works! Damn it, that's it. The planks aren't quite as robust as I thought.
Gdzieś ty chciał wjechać?
Weird. One of the planks is broken. There's a I'll move the plank. Still not much to see. The light only reaches a few feet down. The stones are adding real...
Dobra, naładuj kamieni do wagonu.
The wagon full of stones must weigh a good half a ton.
Tak tylko przypomnę, że w jednym z dialogów, w jednej z wypowiedzi, czyli tej, kiedy zabierał kółko,
Iron chain.
wagon został przetłumaczony na dorożka. Bywa.
Okej, mam wszystko, czyli łączymy ciężką żelazną bramę z wagonikiem wypchanym kamieniami i zrzucamy go.
I'll just put the chain around two of the bars. If they're ripped out, I'll have enough space to climb into the crevice. Now I need to fasten the other end of the chain.
Oj, ciekawe gdzie. Do starego wagoniku.
I'll hook the chain under the coupling. It's directly attached to the frame and should be able to hold plenty. That's it. The bars and the wagon are connected by the chain.
No to zrzucamy.
The wagon is right at the edge of the shaft and it's full of hundredweight stones.
Przydałoby się coś.
I can't move it an inch. I might be able to move it that short distance with a lever.
Deski.
The planks are of various... I'll take one of the...
Chyba nie powinienem tak pomijać dialogów, co nie?
I'll leave the rest where it is.
Czy ta deska wystarczy?
All right then. I just need to make sure to get out of the way quick enough as soon as the wagon falls.
No nie chcemy, żeby nas pręty zepchnęły w dół, co nie? No to co, uciekamy.
Okay, the two bars have been ripped clean out of the concrete. Now there's enough room to climb up through the crevice. Let's hope that the crevice leads to freedom.
Prawie na zewnątrz. Prawie. No i ta winda.
Oh, God damn it! I crawl out of the trap and land in the Order's assembly room? Oh, this can't be for real. Fortunately, it looks like there's no one here.
Okej, no to możemy trochę pomyszkować. Miska. Koksownik co najmniej.
Huh. There's a fire burning in the dish. That means that someone was here not so long ago. Hopefully they won't be coming back as long as I'm here.
To winda, którą próbowaliśmy do użytku doprowadzić w pierwszej części.
There's several folded cloaks lying in front of the chest. 5 or 6 of them. Does that mean this conspiracy is only made up of a handful of people? Huh. No clues. Nothing that might help me.
Transparent. Banner. Albo nie wiem, sztandar. Arras.
Is this some kind of assembly room? A club room for the local necromancy and black magic society. <sighs> Okay. As soon as I found Angelina, I'm out of here.
No bo Angelina żyje. Drewniane drzwi. A przynajmniej jeszcze nie znaleźliśmy trupa.
Again. Why do I continuously find myself standing in front of locked doors? Ugh! Oh, hell. That's another way of doing it. All right. Calm down now. Angelina's still missing. Perhaps she's been used as bait in order to lure me here. But why? And where is she now? Perhaps I should talk to Miss Valley again. She knows more than she lets on. The question is, what's with the order? I mean, who belongs to it? What do they want from me? Ah! Oh.
A widziałem, że coś się tam skrada. Akt czwarty?
Dlaczego cały czas gra muzyka z tej lokacji w tle?
Oh, my head.
O, ja znam to miejsce. Chyba.
Who the hell was that? And now where am I? I've got to free myself somehow before whoever it is comes back.
Wiecie co? W tym miejscu, moi drodzy, zakończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, i do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochane dzieci Boże.